Siemaneczko, z tej strony Miki, witajcie w kolejnym odcinku z serii na większą skalę. Dzisiaj towarzyszy mi, słuchajcie, od lewej Patras.
Elo.
Dalej gość specjalny, jakim jest Kudłaty.
No siema.
Dalej Chillu.
Siema.
Następnie Case, którym będę jeździł ja. Kolejny Patryk.
No witam.
Następnie Kaczka, Kaszarinka, który ma dzisiaj urodziny, więc wbijamy, słuchajcie, do niego na kanał, piszemy mu 100 lat, piszemy pod filmem 100 lat, 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
Oj, już tak nie mów, bo ja się już zaczerwienię za chwilę.
Dobrze, oraz Abdul AK Driver.
Boom.
Dobrze. I ogólnie, słuchajcie, dzisiaj jak widać siejemy, znaczy orzemy. I lecimy, tak? Lecimy ogólnie tak, zaraz powiecie Miki, znowu, ej, no kurde, masz tego Saiteka, a nie grasz na tym site. Kurwa, wszyscy pojechali, to nie wyścigi, panowie, no!
Ej, no
Bomba, ty.
Jedź, ja jadę ostatni.
Driver?
Gęsiego, jak to kaczka, gęsiego, panowie, po kaczemu, po kaczemu.
Boże.
Po Bożemu, zamiast po Bożemu, to po kaczemu, nie?
Jedź, jedź.
I ogólnie będziecie mówić,
Driver?
Szybko bombę wiozę, ludzie.
że mam Saiteka, a nie gram, oddaj Saiteka, bo nie grasz. No taka sprawa, że niestety Saitek...
Że nie gram.
Znaczy nie, bo po prostu mam...
Sajtek idzie do
Kurwa. Po prostu w moim...
Jadę z tamtej strony.
Mam gości w domu i w moim pokoju są porozkładane łóżka i tak dalej, więc mam ciężki dostęp do tej kierownicy.
Lamusy.
Więc dzisiaj lecimy bez kierownicy. Ja pierdolę.
Kudłaty.
Jezu, panowie. Miałem nie przeklinać, przepraszam. Nie, dobra. Do widzenia.
Wal śmiało!
Nie ma. Nie ma tej.
Orzemy sobie ogólnie pole kukurydzy, które było cięte u Kazia na live'ie głównie.
Weź.
Kultywowane chyba też kawałek.
Ale na odcinku też było przecież.
Na odcinku też było cięte u nas, ale... Ej, poczekaj, ogólnie chodźcie panowie.
Ej, a czemu wszyscy jadą tu za mną?
Ej, no właśnie, z tamtej strony.
Ale poczekaj, nie, bo ogólnie zrobimy inaczej, panowie. Mamy pługi obrotowe, ale zaczniemy orać na zagon jakby. W sensie, że podzielimy się po czterech na jedną, bo jest nas ośmiu, tak? Więc podzielimy się po czterech.
No.
Czekajcie, chodźcie tutaj. Ja się przecinam. I niech czterech wjedzie tutaj. Na razie wjedziemy po ośmiu wszyscy, a potem się będziemy zmieniać. Rozumiecie, o co chodzi?
Ej, to poczekajcie, muszę wrócić.
No, kapuję.
Dobra, to tak mniej więcej.
Raczej nie łapię, ale...
Ja zacznę, położę taką, jak to się mówi? Taką węgielną cegłę. Jak nie wiem, co ja powiedziałem.
Kamień milowy.
Kamień milowy. O dobra, panowie, wjeżdżajcie, to wszyscy po kolei.
Ty,
Ci powiem?
Ja,
Czekaj,
jest nas
no.
czekaj.
8 Abduli.
Driver to wyciągnik.
Jaki driver jak ja, Abdul?
Jak ja, Abdul.
No to Abdul.
Panowie, powiem wam, że tak przewodniczy naszemu stadu, niczym to Kaczy powinien jechać tutaj ogólnie, bo tutaj tak gęsiego jedziemy.
No.
Ej, a mnie zlagowało.
<laughs>
Mi też.
No, ja też.
A mnie laguje,
Już lag.
Widzisz, serwer wysadza.
a my... Ale wyjątkowo mnie laguje, panowie.
No, Chill już chyba
Ale tekstur nie ma.
Ogólnie
mijaka zrobił.
Bo nie widzę tekstur, no.
Kudłaty,
Ja też.
No.
powiedz, czym zawdzięczamy twoją przyjemność na odcinku?
A, stęskniłem się za wami. <laughs>
<laughs> A my jak najbardziej też.
No, za kaczorem, no wiesz.
<laughs>
No.
<laughs>
Za moimi kales rajdami.
Da, za twoim zakalesajda.
Dokładnie. Ogólnie może ktoś kojarzy dlatego bardziej tutaj od Luftiego z odcinków pewnie, nie?
No i w sumie u Aloka, który już nie nagrywa.
No, ale Lufty chyba też, nie? Nagrywaliście razem, czy mi się to
No.
Tak, nagrywaliśmy.
nie... No, więc...
W sumie też jak ktoś kojarzy Titusa, to u niego też nagrywaliśmy.
No, więc może ktoś kojarzy, to może napisać: ej, ja, Miki, ja kojarzę, ja. To może napisać w komentarzu.
Napiszcie pierwszy.
<laughs> Tak. A my możemy, panowie, <laughs> mam taki mały problem, że mi tekstury nie znikają tam za wami
No
No mi też.
chyba.
No mi też.
nam też.
<laughs>
Aha.
Ty, ale u ciebie ten problem jest najmniejszy, bo ty jedziesz pierwszy. I się przycinasz.
<laughs>
No. A ja mam dobrze, bo ja jadę ostatni.
Ej,
I tak...
Kurna dziot. Ej, dobra, ej mordy, może ten serwer się rozrusza trochę, zaraz zobaczymy.
Łapie.
Ogólnie ekipa powiem niezła, ty no robimy tak, no ile metrów robimy? No sporo robimy metrów na raz, ty. Ktoś tam na słup trafił. <laughs>
No ja właśnie, dziękuję.
Jebać to Abdul.
Chyba ty.
Ale
Nie dość, że...
Mordy.
słuchaj, w centymetrach się zmieszczę, naprawdę.
Jeszcze słup tego niebieskiego nawet szkoda nie będzie.
Nie dość, że dostał najbrzydszy ciągnik, to jeszcze na słup trafił, ty,
Ej.
Dzisiaj tak powiem wam taką fajną anegdotę.
podwójny pech.
Ale mi laguje, nie?
Jedź.
A mi nie laguje o dziwo. Powiem wam teraz taką fajną
Mi też już nie.
Mi tak.
rzecz, tutaj Kaszak przed odcinkiem powiedział, że jak miał wybierać między New Hollandem, to jakby wybierał między czym? Nie, powiedz to Kaczy jeszcze raz, to co powiedziałeś przed odcinkiem, bo ładnie tak powiedziałeś.
A, że...
Miałem do wyboru Valtra i New Hollanda.
No.
A, miałem do wyboru Valtra i New Hollanda i Valtra ogólnie mi się niezbyt podoba, jeśli chodzi o wygląd. I powiedziałem, że jak ja to powiedziałem?
Że wolisz mieć...
Mówię, mam taki wybór, jakbym miał wybierać między Hifem i Rzeżączką.
Że to jakbyś miał wybierać między...
<laughs> Tak to było.
O Boże. Więc no, takie heheszki. Dobra, panowie, robimy teraz tak, 4 na jedną stronę, 4 na drugą stronę i tyle, okej?
No dobra. Dobra, ja na prawo, zawsze w prawo.
Ja na lewo, bo po prawej słup.
Ja nie wjeżdżam pierwszy jak ktoś, ja poczekam sobie. Wy tutaj wjeżdżajcie, panowie. Pierwszych czterech jedzie na lewo, znaczy na prawo w sumie wasze.
Ej, włączcie koguty, jak możecie.
A ja już
No, wyłączcie koguty.
Bo mi tak lagować.
pół obróciłem, to muszę tam wjechać.
No dobra, też, ale już obracam. I poczekajcie chwilę, jak ktoś wiedzie, to poczekamy, to we czterech polecimy.
Ej, Patras nie tu, chyba.
No.
Nie, no dobrze, dobrze, panowie, no 4, 4, 4,
Czemu?
Aha.
4, 4, tak? Tylko Chillu jedziesz na kolejną stronę, okej? Okej? Tam już poleć na ten, bo tu będzie 4, ja będę czwarty.
Dobra, to co, ja jadę
No i na słup
No i dobrze.
na lewo.
trafiam.
Miki wie, po której stronie
Kurde.
Ja też.
mocy być.
Ło!
Sorry, sorry.
Halo, mordo, halo.
Zacząłeś mnie trochę.
Przepraszam.
Wow, ale.
Ogólnie Patras, powodzenia.
<laughs> Dzięki.
Nieuniknione jedziesz na słup.
A wiesz, to case
Nikt nie jeździ na słup.
Ej, ja też.
Boże.
O.
Ej, panowie.
Wszędzie leżą te kapsle z wódki.
Ja nie wiem, co z tym dedykiem, ale to się ale też nie, znaczy no tak znika to w sumie, ale tak to znika tak mozolnie.
Kuduch.
Pojawia się i znika
No
No.
taka rola magika.
czekaj, bo nie mogę go obrócić.
Ty nie,
O Boże.
Dobra, jadę.
ale dobra pompa ogólnie, znaczy w sensie no dobra akcja, panowie, nie powiedzcie, że zła akcja.
Dobra akcja.
To jest 7 osób jest chyba.
Bardzo dobra.
No, więc no, powiem wam, że na 7 pługów tak orać. No ale nie, no, jakbyśmy teraz orali tak w realu, powiedzmy, na 7 takich zestawów, to jest no w sumie trochę niemożliwe, no bo taka akcja by nie wypaliła. Ale podejrzewam, że też byśmy musieli to jakoś tak orać, no bo no jak inaczej, no bo tak kurde, no tak trochę no ciężko inaczej.
W realu byśmy tak nie orali, badumc, bo nie, kurde, spaliłem. <laughs> Dobra, nieważne.
Spokojnie koło słupów przyjedzie potem podorać ktoś, także tam jadź.
Ej, ale w realu to by nam tekstury znikały.
Ty, a ja myślę, że w realu byśmy mieli w ogóle ziemię 3D. Jadź, mordo.
A ja myślę, że w realu byśmy nie mogli orać, bo tam są płytki, tam jest ochrona i w ogóle.
No, a co ma... Co ty kaczy?
Real sklep.
Czy ty trzeźwy jesteś?
No właśnie.
No właśnie, tak chodzi o to, że nie. Ogólnie to 18 urodziny, nie? To wiesz. <laughs>
No. I znowu nieprzespana noc.
100 lat.
I znowu zwariowany coś tam czas życia krótki.
100 lat.
Ja powiem, że dzisiaj o 6 rano skończyliśmy.
Napijemy się wódki.
Oj tak, stanowczo.
No ty to już stary chuj jesteś.
O nie, ja mam bana na wódkę, to nie.
Bana na wódkę. <laughs>
Mam bana. Ty, czaisz, tak...
Ty, ale zobacz, niektórzy, poczekaj, niektórzy dostają bana w CS-ie, znaczy ty, a Kudłat dostaje bana od żony na wódkę.
Tak, ej, czaisz, tak kudłaty tak idzie do barku, nie?
No.
Bierze sobie tak 0,7, tak łapie się za ten, za, wiesz, żeby już chce otworzyć za kapsel i tak nagle you are banned from the server.
No, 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 no. I tak napisane your wife, nie? <laughs> Twoja żona.
No.
No.
Nie no, oczywiście, no nie, no łączymy się w bólu z kolegą, ale dzisiaj taka fajna sytuacja, tutaj Radziu, pozdrawiam serdecznie. Kolega miał urodziny dzisiaj, słuchajcie, 19. I kupiliśmy mu tak, wiesz, 0,7 tam, 0,7 kupiłem elegancko, no bo no jakby to inaczej.
O! Pozdrawiam.
No i tak podjeżdżamy pod szkołę, no bo tam na takim spotkaniu byliśmy. No i tak mówię, no tutaj Radziu wyjdź z klasy, 0,7 mu dałem na lekcję, elegancko wszedł 0,7. Proszę was bardzo. Więc prawilna szkoła. Panowie,
O Boże.
ej, a chciałem się tak wymienić teraz fajnie z wami.
A, to koniec historii.
Ej, chodźcie, tak się wymienimy.
W sensie jak?
No tak, patrz, my przejdziemy na waszą, wy na naszą, chodźcie, tak będzie tak fajnie, ty.
A. Dawaj, dawaj, dawaj.
W sumie to nie ma to większego
Miki, tylko ty.
Ja pierdolę, ja jadę do wojny was.
sensu, bo mamy pługi obrotowe. Dobra, ja z tym Masejem już, to jeden tam dostaje, panowie, jeden dostaje. Ale panowie, no taka akcja, powiem wam, taka z humorkiem, no. Z humorkiem, no.
O co ja obracałem sobie?
<laughs> No ale a co to ma być sens, mordo?
Abdul swoimi drogami chodzi, a nie.
Ej, kurde, mi tekstury znikają.
Powiedz, czy coś na moim kanale ma to sens? To jest takie bardziej dla pompy, no, dla
No.
Ty, ale islam masz na kanale, gości, co się dzieje?
śmiechu. Ty właśnie, ja się boję z tobą, ty Abdul, a jak tam po ważeniu?
Po czym?
No bo Abdul ostatnio ważony był, tak? Przed walką, Popek, nie? Jak Abdul, nie? Nie? Nie czaisz? Nie? No, nieważne.
Jak ja ten inny Abdul, ten bum bum.
Ty a ja ci trochę bombą popikam.
To jest Abdullah wisi mi flacha.
Nie.
A ktoś mnie tu fendem, Kona Rzesiu? Nie, kaczy. <laughs>
Ja, bo myślałem, że Kona Rzesiu.
Nie widzisz, jaki ten ciągnik już?
Myślałem, że Kona Rzesiu będzie grał.
Zobacz, czerwony jak dynamit.
I
W środku, kurde, skrzynka z bombą.
Zobaczysz, jak ci przyjdzie ta rata za leasing, nie?
Nie, ja właśnie myślałem, że Kona Rzesiu będzie grał i tak mówię.
To panowie teraz takie suchary. Jakim samochodem jeździ Abdul?
Maluchem.
Citroenem C4.
<laughs> Badumc.
<laughs> A co mówi Abdul do mamy, jak go wozi pod szkołę?
Wysadź mi pod szkołę.
Wysadź mnie pod szkołą.
To ja to już
Hehehehehehehehe.
A to znam, to jest stare.
gadałem na PS dzisiaj.
No, co tam jest takiego ciekawego?
A.
Ty, a wiesz, jak ja to znalazłem?
Ty już to gadałeś? To ty mamą jesteś?
<laughs>
Ja to dzisiaj gadałem przed szkołą.
Miki, wbijam sobie na Google, wpisuję sobie te imiona islamistów i wychodzi
O panie.
No.
mi jakiś Abdul, czy coś tam, czy ich mama, czy coś tam.
Boże mordo, ale co ty w ogóle sprawdzasz? Ty w ogóle to się słyszysz?
No.
Ej, patrz, moje koło napędza twoje małe koło w pługu i przez to lepiej ci idzie.
Ej, nikt się nie zjarzył, że powiedziałem to na odwrót, nie?
Ty, Kaczor.
Nie, nie, broń Boże.
Co powiedziałeś?
Kaczor, nagrywałem polską do ciebie.
Ale tak czekał, który się
Halo.
Można.
zjarzy, że powiedziałem to na odwrót.
Zgrymy woli.
No patrz, driver coś mówi, coś, że mało wysłaliśmy po szkole, ja to już wcześniej mówiłem, nie?
No.
No.
A powiedziałem, no to ty mama jesteś. A przecież to mu gada syn, nie mama.
<laughs>
A mam bekę.
No jakbyś nie powiedział, nikt by się nie skapnął, gość.
Dobra, panowie, zmiana tematu na szybko.
No, co tak.
Dobra, jednak nie, bo chciałem powiedzieć, że to jednak tekstury teraz znikają, jak jeździmy oddzielnie, ale jednak nieprawda.
Znikają.
A mi znikają.
Bombowo bym powiedział.
Za kaczym znika.
Bombowo. Ogólnie coś wam chciałem powiedzieć, ale zresztą nieważne.
A za wami już nie.
Nie
Wybuchowo normalnie.
Ej, u mnie
będę takim rasistą.
Bombowo.
znikają wszystkie.
Mi znikają.
Znaczy tak znikają z opóźnieniem lekkim, ale no.
Ja też nie jestem rasistą.
Niestety Dedek nie wyrabia, no wybaczcie, no ta, rasistą nie jesteś, a co? A innych kaczek to nie lubisz, tych piżmowych.
Ja
<laughs>
A przepraszam, piżamowych.
ogólnie nie mam nic do islamu. Ja ogólnie nie mam nic do islamu. Nawet szacunku.
<laughs>
Ej, Kaczy, wznawiam pytanie.
XD.
Nagrywam dzisiaj polską do ciebie, czy nie?
Teraz będziesz o tym mówił.
Ej, ale takie sprawy organizacyjne poza odcinkiem, dobrze?
Dobra, wjeżdżajcie, ja ostatni teraz jadę, panowie, trzech przede mnie.
A. Zapomniałem. Budź kurwa wysadzę.
Nawracaj.
Każdy teraz po swojej... Kurwa, ty, Abdul.
Brawo, driver.
Nawracaj, nawracaj.
No co za debil, on się o słup zaczepił.
Wjeżdżajcie przede mnie. Kaczy, wjeżdżaj przede mnie.
No ale niech on jedzie.
Cicho kurwa mać, zobacz, jeszcze luzu jest, zamknij.
Jedź.
Wjeżdżaj, Kaczy, bo ja nie chcę jechać teraz znowu drugi.
Ale narobiłem, no dobra.
Nie, dobra, ja... O
Dobra, jadę
Czekaj.
kurde!
trzeci. Jadę trzeci, jadę trzeci.
Abdul pierwszy.
Ty poprzeczniak kaczy to będziemy normalnie mieli jak na stawie u ciebie, ty.
Ale...
100 metrów.
<laughs> A ja tutaj co mam zrobić? Kudaty.
A gdzie ty jesteś?
Patras.
Dawaj naokoło.
Zaraz ci udowodnię, że masz
<laughs>
Co ty robisz?
gorszy ciągnik.
No przejechałem.
Dogonię cię.
<laughs> Oj, kudłaty, kudłaty. Ty, ile my cię nie słyszeli gdzieś?
Jak tam podniosłem pług przecież.
Ja też podniosłem.
No, <laughs> co zrobił?
Chyba.
Ty, bo zaraz się pługi złączą.
Kurwa.
Ej, te pługi można fajnie złożyć, żeby od słupów odorać.
No, dawaj, stykniemy się końcówkami.
Ta? No w sumie beka. Bo miałem ogólnie kupić lagonowe tamte, ale stwierdziłem, że to trochę będzie do kitu, ale w sumie, no nie, no nie jest tak źle chyba.
Ej, patrz, ja teraz bym mógł zrobić tak, żebym tu skręcił w prawo,
Ale dużo z pola zrobiliśmy już.
No ty zobacz, no.
raczej w lewo. Zatrzymałbym się, bym cię zablokował. Co ty na to?
Nie, nie, kaczy, jadź, jadź, jadź.
Nie.
Nie, ale
Dawaj Kaczor, ja dojadę
Ej, patrz.
powiem wam, że idzie ta orka.
szybko do niego i robimy kanapkę.
Wyprzedzam cię.
Miki, kaczor.
Ej, ile ty masz koni, a ile ja mam koni?
Ej, ej, czekajcie, ja daję kierunkowskaz, ja go będę wyprzedzał.
Kaczka tam się szarogęsi, ty. Ty mordo, czemu się szarogęsisz?
<laughs> No ja się sam szarokaczę. Takie nowe słowo będzie.
Szarokaczy.
O jest.
Jak ty gąsior przecież.
Jak ty gąsior.
<laughs> Gąsio.
<laughs> Ty,
O, indoor od
Do wina taki.
ja to bym tam zajrzał pod ten
razu.
Tak.
kuperek, jakby tam gorzej, by tam gąska wyszła.
O Boż.
I by było, że pasie
Gąska.
Gąski, gąski do domu.
Zosia gąskę na zielonej łączce. Nieważne, nie, nieważne.
Nie, to będzie gąski, gąski do domu, boimy się, a tego kaczora.
<laughs>
<laughs> Ja ogólnie jestem rasistą, nie toleruję gęsi.
O Boże.
Nie toleruję też kur
Ja pierdzielę.
Bo co?
i...
Bo białe?
Nie.
No.
No, a kury co, bo nie latają?
Bo mają mniejsze jajka.
No.
Ej.
Boże.
O Jezu.
Co to się stanęło?
Ej, panowie, jak nie pedofilia, to zoofilia w tych odcinkach. Ja nie wiem, co z tym YouTube'em.
To jeszcze dendrofilia będzie.
Ej.
Czemu tekstury mi się...
Ej, co wy tam zrobiliście?
Ej, który ostatnie drzewo z stołu z dziewczyną pomylił?
<laughs>
<laughs> O Boże.
A co? A co? A też... Mówi, że też stuknął?
Kaczy, akurat o tobie mowa, jak
Elo.
Któryś tak gadał.
ty akurat Kaczy, ty pomyliłeś dziewczynę z drzewem, więc wiesz.
Ej, Chilu, skąd ty uciekłeś?
A to tak, to ja, no racja.
Ej, tam brakło mi skip chyba.
Cilu spierdzielił,
Pana...
Normalnie jak
ty,
Ej,
dzięcioł, ty.
zostawił dziurę tam.
dawaj szybko, pociąg jedzie.
Halo, jaki pociąg? No to pociągów nie ma. Ej, dobra, pany, robię wymianę z jednym.
To u każdego inny czas.
Jeden niech to przyjedzie, a teraz jeden trochę tam do was, żeby was trochę tam pokazać.
A to i tak jest trzech, to możesz przyjechać.
Jak jest trzech?
No właśnie.
No jest.
U nas jest 3, no. Już 7 osób jest.
Nas jest trzech tutaj.
Czekaj, bo cofam.
A nie osiem?
Nie,
Kiełpika nie ma,
Nie, 7 jest.
7.
Kurwa.
poszedł spać.
Kiełpika nie ma.
Przepraszam. <laughs>
Poszedłem
Kiepik poszedł sobie.
Przebiłem ci rękę.
go posadzić pod to.
Nie. Złamałem ci serce.
Kurde.
Wszystko przez Kiełpika.
Ej, Patras w prawo bardziej.
O, kudłaty. Zobacz, jak ja mam eleganckie zestawy, tylko tyle, że mój lepszy.
Bo dopiero teraz mi pokazało.
Nie no, spoko.
O panie, ty.
Ty masz taki podkolor na gąskach ładny, ja taki trochę nie podkolor, ale trochę ładniejszy bym powiedział. Ja bym
Bo ja wolę
Ej, ale ci powiem...
wolał.
niebieski. <laughs>
No te, bo zaraz się tutaj rzeżączki dostaniesz.
Ty masz Patras pecha.
Czemu? A no
No bo cały czas na słupy trafiasz.
Bo on lubi.
Mordo, nie pecha, tylko po prostu jego doświadczenie jest poddawane tutaj teraz wyzwaniu, tak? Jego tutaj, no
Ej,
Słuchaj,
wiesz.
zawsze...
jak on trafia na słupy, to jego przeznaczenie, wiesz, <laughs> latarnia słup, a tu postoję tam,
O Boże!
Ej.
postoję.
<laughs>
Weź, gościu.
Ej, ej, nie, ale ogólnie to zawsze mnie śmieszyło, jak w tych reklamach mówili o tym, że ktoś ma pecha w ustach. To tak to zawsze brzmiało.
O, przypomnij mi, to ci powiem, to się w KFC dzisiaj stało, jak Kazi zobaczył mojego hamburgera, nie?
Może mech.
I mówi, jak ty go weźmiesz do ust?
E?
No, nie skomentuję, co powiedziałem, po odcinku powiem, <laughs> bo to nie wypada teraz, ale teraz odpowiedź A. A zresztą nieważne, dobra, kontynuujmy orkę.
Dobra.
Panowie, no, zimowa orka tak na 30 cm będzie szła, nie?
<laughs>
No, ci powiem.
Resztki pożniwne przykryte w 99%, nie licząc mijaków.
Bo to...
Zależy.
Ale nie, panowie, naprawdę, muszę was pochwalić, bo uwierzcie mi, jak gram trochę z ludźmi, to naprawdę i tak jestem zadowolony, że nie ma tak dużo mijaków. Bo jest nawet,
No bo ja jestem.
No u nas w trzy strony w ogóle.
no, dlatego mówię, że tutaj, no kurwa,
No bo ja tu oram.
Bo ja nakład na
Bo ja ich pilnuję.
to ty
pół pługa biorę.
Bo ja ich pilnuję.
mordo, proste.
Patras, jedź w lewo, debilu, bo już nie jedzie.
No prosto.
Dobra, Kaczor, ja nic nie mówię.
Ej, ale bruzda prosta będzie.
No
Oj, no,
Kaczor,
racja.
bruzda to będzie akurat, ja mogę ostatni jechać, bo będzie tak to przynajmniej, wiesz,
Ja patrzę.
O nie.
wytłumaczenie czemu krzywa jest.
Co?
<laughs>
trochę omijaka zrobiłem.
O, ty frajerze, szpadla i
Patrz, tu odchodzi na prawo,
Dwa razy skibę przy...
skop to.
No i pięknie, ja mówiłem o tamtym, że trafia na słupy, a sam nie lepszy jestem.
Jo! Co za debil!
<laughs>
Ty mordo.
Ty, on zrobił omijaka przez pół pola w ogóle.
Dobra, ja cię puszczę.
Dobra, w dupie.
Ja nie podnoś, bo koło słupu tam się obrobi, bo to nie ma sensu, nie będziemy teraz się bawić tu ze słupami. Bo to po prostu byśmy tylko niepotrzebnie tracili teraz czas, a... O Jezu, kto to Valtro jeździ?
O, Ilu, co ty robisz?
Ten... Ej.
Hilu, Hilu krokodylu!
Ej, ten mijak jest tak wielki jak paw kumpla, który mi... No... Nieważne.
<laughs>
Hilu, a co ty koza jesteś, że w góry wyjeżdżasz?
<laughs> No, dosłownie.
Ej, ogólnie to ja znam taką dziewczynę, która ma właśnie nazwisko Koza.
Gdzie koza, ty?
I raz była taka śmieszna sytuacja na lekcji angielskiego, że nauczyciel ją zawołał do biurka i ktoś na cały ryj krzyknął: O, przyszła koza do woza. <laughs> Beka była.
O nie, ojej, aż mi się lampka przestawiła. Właśnie lampkę mam nową znowu, znaczy no żarówkę w sensie. Ale LEDowa i tak mi daje po oczach jebana, gorzej niż tamta. Oj, panowie, panowie, powiem wam, że
Ty tam omijaka ktoś popał.
jednak przez tego YouTube'a to można...
Załóż skarpetkę na lampę i będziesz miał ciemniej.
Ale nie, wiesz co, bo mi tak jedną twarz, <laughs> jedną twarz, Boże, jedną stronę twarzy mi oświetla dobrze, a drugą stronę twarzy muszę lampkę zapalać, nie?
Ej,
Bo tak to widać, tak jak nie powiem co gdzie.
patrz tego mijaka, Patras.
O Boże. A kto to tak odbił?
Przeżegnaj się lepiej.
Zaraz tam jadę do was, panowie.
Driver.
Mi tam bomba weszła pod pedał.
Ale patrz, naprostuję.
Łup, to ja też zrobiłem jaka. Halo, nie wolno tak mijać.
I patrz w ogóle, jak on jechał. Ja nie wiem, po co ty tą bruzdę prościłeś, jak on kurde zrobił eskę chyba.
Ej, panowie, jakbyśmy tak się na takie
No.
A tu to w ogóle.
pole wrąbali,
O Boże.
<laughs>
ty, to żeby u mnie jedno pole zaorać takimi dostawami, to byśmy chyba jeszcze musieli asfalt przeorać, ty.
Mówię.
Każdy jeść na wprost.
Ja pierdzielę, co za akcja chora, nie?
Dobra, jadę na wprost.
Ale ja wiem, że to spoko to jest, nie?
Ten co robi, ty?
Dobrze, dobrze, Patras, dawaj, odbija już na prawo.
Ktoś powie, że orka farmingu jest nudna. A, tak ja! Abdul.
Taki Abdul, a nie Adu.
Ale powodzenia, jak ja miałbym to sam zaorać.
Powiedziałem Abdul. Mordo.
Ale patrz, chociaż mniejszy mijak niż wtedy, nie?
Ja bym to zaorał.
Czekaj, ja to zaoram, czekaj.
Ja bym powiedział jakiś jeden głupi tekst i by było zaorane.
<laughs>
O Boże.
Patrz,
I ty, bo było tak, tata, nie oraj, kaczy zaorał.
Boże, driver, co ty robisz? Ej, weźcie go ktoś wywalcie z serwera, bo on chyba, nie wiem...
no właśnie.
To po...
Driver is kicked from the server.
Ej, to ja piłem, a on jest najebany, bo on jeździ jakby, nie wiem.
Mordo, bo ty mu tam do kabiny chuchałeś.
To specjalnie robi. Zaraz ci wyjaśnię tak.
Bo ty piłeś czystą, on denaturat.
Czekaj, jeszcze tu poprawię.
O Boże. Ej, ja tak miałem dla beki dzisiaj kumplowi właśnie kupić zamiast tej flaszki do spiritu 96%.
O, ty!
Ale mówię, nie no.
Ciekawe, czy by wypił chociaż kielona.
Ty, a nie wypił spirytusu? Zresztą nieważne.
Ej, a graliście kiedyś w rosyjską ruletkę?
Ja chyba nie.
Nie.
No, tylko tyle, że wersja wódka edition.
Że... Ale to jest na jakiej zasadzie, w sensie ta wasza rosyjska ruletka?
No, że było tak, że miałeś kieliszki po prostu, no pełne i puste, tak? No i losowałeś, tak?
Mhm.
No w sumie no nie zobaczysz kieliszki, no bo to były takie kieliszki plastikowe.
Mhm.
No i takie ciemne były kieliszki, nie? No i losowałeś, który trafisz. No i jak trafiłeś pełny, to miałeś farta, jak trafiłeś pusty, no to no, przykro mi kolego, nie pijesz. Ale ogólnie znam różne takie właśnie ruletki takie
Nie, to... Nie, to u nas
Kaczor to jest
pijackie.
rosyjska ruletka to polega na tym, że do dwóch lejesz spirytus, a do jednej wódkę.
No. O Jezu.
O.
I trzy kielony.
O nie, dobra, ja bym się chyba szczerze...
I strzelasz.
Ja pierdzie. Kaczy...
Bimber i do jednej ten. No. Co?
Jadę do was.
O Boże, a to na połowie pola.
Dawaj, chodź tu do nas. Czekam na ciebie. Czekam for you.
Kto tak tutaj się ociąga tym?
Ty, daj człowiekowi,
Abdul.
No dawaj, wjeżdżaj.
który jeździł na kozie całe życie, ciągnik, no
Patras. Patras.
Gdzie mam jechać?
Nie, no nie wierzę,
czego ty marzysz?
No wjeżdżaj.
poczekaj.
Albo dobra.
Bez przesady, mordo.
Abdul i ciągnik, człowiek, o czym ty marzysz?
Pan płaci, pan wymaga.
Dokładnie. Ty wyłącz te koguty, bo co ty...
Dałbyś kozę z dwuskibówką i by poszedł jakby.
Co tu? Już dawno po choince, mordo. Tak
Miki, jedziesz
Jakbym bieg przełożył go.
wąs to ciapate śmiecie, tu nie znajdziecie, no.
pierwszy?
Gdzie wyjdziecie?
Miki.
Zostawcie w spokoju nasz kraj. Nie chcę. Tutaj brudasów, islam w Polsce.
O!
Najpierw Europa, potem cały świat.
To ja jadę pierwszy.
Prawilna piosenka, jakby ktoś nie słyszał, polecamy Kubik Imigranci.
Dokładnie.
Chciałem powiedzieć tutaj podnoś header, tylko pług tutaj Abdulu, ale no widać, że podniosłeś sobie.
Czekaj, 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 bo to trzeba...
Sorry.
Dobry, trzeba wziąć ten. Rozpęd.
Kaczor, dawaj, z Mikiego kanapkę robi.
Nie robimy żadnej kanapki, nie jestem głodny, najadłem się dzisiaj.
<laughs> Zrobimy two for you.
Jadłem dzisiaj cheese grindera i naprawdę najadłem się tym. Jakie to wielkie jest, o Jezu. Ale bardzo dobra kanapka, polecam.
Kanapka.
O kurwa,
Ja zawsze się zastanawiałem, jak można mówić na jedzenie z McDonaldu kanapka.
No a jak inaczej mówisz? No co? No ja mówię kanapkę, dobra, no kanapka, no kanapka.
chłam.
Ja mówię burger. Na wszystko.
No to ci jeden Abdul.
Boże.
Jeden Abdul. Jeden driver.
Nie, ja na YouTubie zmieniam nick na Abdul.
Stanowczo.
Ty sobie...
Myślę, że twoja kariera będzie dużo większa.
Co ty tu odwaliłeś?
Patrz, co on zrobił. Miki, przeżegnaj się lepiej.
Jezus Maryja.
Na to nie ma słów nawet Ewangelia.
Ale Koran jest.
A bluzda to w ogóle.
To trzeba by było z ludzi spytać, może w tym Koranie coś tam napisali.
Kudłaty trochę ci popycham chyba.
<laughs>
To kółko ci popycham trochę.
Ojej, panowie, panowie.
Nawet ciocia Wiki by ci nie powiedziała, czemu on tak.
A tu to w ogóle... Ej, co ty żeś tu odwalił?
A ja mam wujka Gorla.
Oj.
Ale mam też innego wujka w szkole.
Ej, dobra, się zostawi. Bo ja tak nie będę skręcał.
Ej, dobra, pierdziel to po prawej.
Ja mam kolegę z kurwa
Ej, driver, ale ty na...
Boże!
po szkole. Co?
Panowie, co tu się... Ja rozumiem, że można wypić piwo dwa, ale driver, niegazowaną wodę bez przesady. To w twoim przypadku to szkodzi.
Ale ja nie miałem nigdy styczności z ciągnikiem, ja kozą dwuskibową orałem.
Driver.
Co ty chcesz?
Chyba nie powiem co innego tej kozie robiłeś.
Bo...
No.
<laughs>
Ej, właśnie ciapaty?
Dwuskibową.
Ej, driver, to ty jesteś ogólnie ten, taki trochę...
<laughs> Ej, jedziemy od niego, panowie, przejeżdżamy na drugą stronę, zostawiamy go, to niech tu sam może.
Ej, chodźcie go ten, chodźcie go, niech założę.
Ej, bez kitu, no ej, panowie, no bez przesady, nie bądźmy tacy, jedziemy stąd. Nie będzie...
Chciałem powiedzieć, że mam go w dupie, ale bym trochę przesadził.
O Boże.
<laughs> To pokaż.
Jeszcze byś powiedział prawdę i co?
<laughs>
O Jezu. Ojej, panowie, powiem wam, że...
Ale to kaczor, ale zmieścił ci się. <laughs>
A tak sobie myślicie o kudłaty, jak twój synek się spyta: tatuś, a jak miałeś 20 parę lat, to co robiłeś? Ano, nagrywałem odcinek na YouTubie, a pokaż, pokaż!
Napieprzałem farminga.
Wiesz co, synek, jak dorośniesz?
<laughs>
Właśnie, gdzie jest Skubi?
Nie.
Panowie, nie, jedziemy od Abdula, jedziemy, rasistami jesteście, panowie, no nie tolerujemy, tak, jedziemy na tą stronę, no
To jedziemy na tą stronę.
Skubiego sprzedałem.
dokładnie. Skubiego sprzedamy.
<laughs>
Ze Skubi chrupki poszedł, mówisz.
To Skubi rób.
Kaczor, ale w tą stronę.
Jedziemy, Kacz, nie, jedziemy tam. A dobra, tam, no tam, to tam też można, dobrze.
Ale drifta zrobiłem.
Dobra, nieważne. Dobra, ludzie, ogólnie takim oto rasistowskim akcentem zakończymy ten odcinek. Zostawiamy Abdula samego, niech się męczy, niech haruje. Zasiłku nie dostanie od nas na pewno. Ja wam dziękuję za uwagę.
Picfelu.
Mam nadzieję, że odcinek wam się trochę spodobał i że jak ktoś się chociaż raz uśmiechnął podczas tego odcinka, to niech napisze komentarzyk, że ej Miki, ja się uśmiechnąłem. I to się będzie dla mnie liczyło, bo naprawdę uśmiech na waszych twarzach po takich odcinkach jest dla mnie najważniejszy, więc ja wam dziękuję serdecznie za uwagę i no wiesz co, bez
Dokładnie. Oprócz łapek. Ale Akbar!
Niech Abdul będzie z tobą.
przesady, bez przesady, bez przesady. Więc ja wam dziękuję za uwagę, dziękuję, do usłyszenia, cześć!
Papa.
Elo.
Siema.
Elo.
Abdul.